Błędy. Błędy jeszcze na budowie. Generalnie błędy i niedopatrzenia na budowie naprawdę kosztują kilka razy więcej, kiedy się chce je naprawiać. A oprócz pieniędzy zresztą to są też nerwy i to jest też czas, no stracony czas. Także nie oszczędzaj przede wszystkim na tym, co trudno naprawić. Czyli nie oszczędzaj na fundamentach, nie oszczędzaj na izolacjach poniżej poziomu gruntu, dlatego że tam jest się najtrudniej dostać. Nie warto oszczędzać też na izolacji dachu, na izolacji ścian. Mówię o hydro i, i termoizolacji. I też właśnie nie warto oszczędzać na, na tym wszystkim, gdzie żeby się dostać, to musisz zniszczyć coś innego. I naprawdę, naprawdę podłogę w domu łatwiej można wymienić, niż szukać przyczyny jakiegoś grzyba na ścianie. A jest tak, że większość inwestorów właśnie skupia się na tym, żeby fajnie wykończyć wnętrza, żeby no, było modnie, zamiast tak naprawdę zapewnić sobie dobrze funkcjonujący dom, czyli taki dom poprawny technicznie. Czyli tak naprawdę trochę idą w zupełnie inną stronę, niż ma to najwięcej sensu. Tak po prostu patrząc pod kątem eksploatacji budynku. I zgaduję, że prawdopodobnie zakładasz, że na twojej budowie nie będzie błędów. Raczej często tak jest, że dopóki się tego nie zobaczy, to się myśli, że no, moja ekipa przecież jest sprawdzona. No i jeżeli tak jest w twoim przypadku, to tym bardziej naprawdę uważaj na te błędy, dlatego że naprawdę budowa to nie jest łatwy proces. Zawsze po drodze się pojawiają trudności. Nie chcę cię też straszyć, no ale no tak jest, że trzeba po prostu monitorować, co się dzieje na budowie. I nie chodzi o to, że błędy się czasami po prostu zdarzają przez nieuwagę, chociaż tak oczywiście jest, ale właśnie, żeby naprawdę uważać jak najbardziej, żeby ich nie było. Od projektu, od samego początku, po wykończenie budynku. Dlatego też im bardziej będziesz mieć doświadczonego i takiego poważnego wykonawcę, no to tym lepiej. A te błędy na budowie mogą być przeróżne, bo na przykład ściana postawiona przez nieuwagę po prostu nie w tym miejscu, co trzeba. Czasami nawet przesunięcie o pięć do dziesięć centymetrów już robi różnicę. Naprawdę. <laughs> Jak jest gdzieś mała działka i, i pomieszczenia są nieduże, to robi różnicę. Błędami są też często źle zaizolowane fundamenty przez brak wiedzy, a też nieuwaga właśnie w rodzaju, przypomniało mi się, niecały rok temu wykonawca zrobił w takim budynku więźbę odwrotnie, w sensie takie jakby odbicie lustrzane.
Dlatego, że patrzył na rysunek do góry nogami. I okna powychodziły nie w tych miejscach, co były zaprojektowane i po prostu trzeba było częściowo to poprawić, a częściowo trochę zmienić projekt. Tutaj się udało bez jakichś tam większych problemów, po prostu wykonawca tutaj też musiał za to zapłacić, ale ile jest też takich przypadków, że inwestor nagle coś zmienia w projekcie w czasie budowy i się nagle okazuje, że trzeba, ups, inaczej poprowadzić instalację, gdzieś coś jeszcze trzeba rozebrać, coś przestawić i wychodzi po prostu kicha. <laughs> Na przykład plus dziesięć tysięcy złotych, na przykład, których nie trzeba by było wydawać, gdyby chociaż spojrzeć na projekt. Naprawdę. I na budowie też się troszeczkę inaczej wydaje pieniądze, tymi tysiącami się wydaje, często z kredytu, ale jak pomyśleć, ile trzeba <laughs> pracować, żeby tyle zarobić, no to już, już wiemy, jak to jest dużo. Także to no, już daje inną perspektywę. A z kolei nienaprawiane błędy i takie błędy, których się nie jest świadomym, no to one w czasie eksploatacji i tak się odezwą. Na przykład dwa lata albo pięć lat po zakończeniu budowy coś zacznie gdzieś cieknąć, czy ciec, cieknąć. Ehm, skądś będzie wiało na przykład, coś będzie odpadać. A pięć lat, no to przecież to jest bardzo mało w, ży- w życiu budynku. I pamiętaj, że to jest patologiczna sytuacja, a nie jest normalna, mimo że jest częsta przy obecnym stanie budownictwa. Dlatego po prostu pamiętaj, żeby przez, przez jakieś pochopne decyzje typu zmiana materiału z projektu, dlatego że jest inny materiał w promocji, to pamiętaj, żeby to były przemyślane decyzje, żeby po prostu nie przysporzyć sobie problemów w przyszłości. Tylko po prostu, żeby razem z zakończeniem budowy zamknąć temat i zacząć już myśleć o innych rzeczach. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o to, o czym warto myśleć w temacie oszczędnej budowy. Czyli w skrócie to można zamknąć w jednym zdaniu. Pamiętaj, że możesz potrzebować sprzedać dom i też pamiętaj, że nie będziesz chcieć płacić za błędy i takie rzeczy, których można było uniknąć. To są te dwie rzeczy. A jeżeli masz do mnie pytania, to napisz maila na adres dom według ciebie małpa gmail kropka com albo też na Instagramie dom według ciebie. A za tydzień wciąż zostajemy w temacie oszczędności, czyli będzie już tym razem o konkretnych rozwiązaniach projektowych, takich, które obtanią inwestycje. Także zapraszam Cię serdecznie i też zachęcam do subskrypcji, jeśli nie chcesz przegapić tego kolejnego odcinka. A tymczasem Cię pozdrawiam i powodzenia.